Pamiętamy o naszych mieszkańcach, a jednym z nich są Wilniacy, Kresowiacy, którzy mają duży wkład w rozwój naszego regionu, przywieźli ze sobą niebywałą kulturę, tradycję.
Czy tu zostaniesz, czy na ulicy, zawsze ciebie mogą znaleźć, ale chodź, zaryzykujemy i pojedziemy do, z Wilna do Polski.
Uważam stworzenie dokumentu w postaci filmu prezentującego skomplikowane losy mieszkańców naszego regionu przybyłych z Wileńszczyzny za bardzo pożyteczną, cenną inicjatywę. Pięknym tego efektem będzie pamięć o ludziach, którzy przybyli na Warmię i Mazury.
Od momentu, kiedy zobaczyłem tę krainę, przeciętą na pół piękną, cudowną rzeką Łyna, piękne lasy, zachwyciliśmy się z żoną i postanowiliśmy tu zamieszkać.
Wychowywałem się w tym środowisku i wiem, jakie były te losy ludzi, którzy przyjechali tutaj po wojnie. Zastali zgliszcza powojenne i budowali Warmię, można powiedzieć, z, z, podnieśli ją z zgliszcz i z ruin wojennych.
Miasto było spalone w siedemdziesięciu procentach, zniszczone, nie było tu ludzi. W związku z tym tą, tą, tą tkankę, tak mogę powiedzieć, społeczno-gospodarczą trzeba było budować od początku. I ci ludzie z Wileńszczyzny od razu zajęli się rozwojem miasta gminy Pasłęk.
Pamiętam wspomnienia pani, która była tutaj przełożoną w szpitalu, że jak jechali mroźny ten, takie raz po raz były górki, to byli zamarznięci ludzie po prostu.
Pamiętam kiedyś, jak dziadek opowiadał o tej historii, kiedy musiał wyjechać, opuścić rodzinne strony, kiedy już był w Polsce i ktoś mu zadał pytanie, ale przecież ty jesteś Litwinem. Strasznie się oburzał. On nie był Litwinem, on był Polakiem i jest Polakiem. Zawsze mówił, że był Polakiem, jest Polakiem, jest dumnym Polakiem.
Powinniśmy oddać to, co w historii jest najważniejsze, czyli nasze, naszą tożsamość, tożsamość naszych rodziców. Nie tylko jako gospodarz tego miasta, jako burmistrz mówię to, ale też jako, jako mąż, gdzie żony, rodzina cała przyjechała właśnie spod Wilna.
Ta sfera inteligencji wileńskiej bardzo dużo wniosła dobrego w, w postrzeganie również przez tych, którzy nie pochodzą z tamtych stron tej, tego życia na Wileńszczyźnie.
To jest też opowieść o przepięknej naszej polskiej historii, ludzi, którzy przyjechali do nas, którzy mogą swoją historią uczyć naszych nowych obywateli, naszych świeżych obywateli i przekazywać tą właściwą, właściwy sposób na życie też.
Jakiś pan, to znaczy z opowiadania siostry wiem, że jej kolega, który Litwin, Litwin uprzedził, że jesteśmy na tej liście, że musimy uciekać.
Myślę, że to jest taki ostatni dzwonek na to, żeby um, zachować dla potomnych y, y, obraz tej Wileńszczyzny, y, który przekazują osoby leciwe już, bo mamy już i osoby w wieku osiemdziesięciu, stu lat.
Można by wiele mówić o tym dobru i o tym pięknie, którzy ci ludzie z Wileńszczyzny pozostawili to po sobie.
Ta sztafeta pamięci o Kresach będzie trwała.
Kresowiacy, którzy zostali przesiedleni, przybyli tutaj i w czasach powojennych byli pionierami tworzenia historii naszego pięknego obszaru województwa warmińsko-mazurskiego. Dlatego chcemy w ten sposób ich uhonorować, podziękować, zapisać w pamięci, no i mieć tą świadomość, że wspólnie razem tworzymy dobrą rzeczywistość regionu Warmii i Mazur.